Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zajmę się tematem z obszaru mechaniki analitycznej, czyli twierdzenie Noether. Noether, jak zwał, tak zwał. Zakładam, że większość wie, o co chodzi. Dobra. Do czego generalnie służy twierdzenie Noether? Tak bardziej fizycznie, no to musimy wiedzieć, że w fizyce klasycznej i później w kwantowej występują pewne ilości fizyczne, które są zachowane. Czyli jest to energia, jest to pęd, jest to moment pędu. No, generalnie można postawić sobie pytanie, no skąd one się biorą? Czy są generalnie wbudowane w przyrodę, można powiedzieć, czy są jakimś jej elementem? No i twierdzenie Noether pokazuje, że każda taka zachowana wielkość, no ona wynika generalnie z pewnej symetrii układu fizycznego. I no jest to taka ścisła matematyczna zależność. Jest to zasada, która porządkuje całą fizykę teoretyczną, tak przynajmniej z mojego punktu widzenia. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, to oczywiście bardzo proszę o wyrażenie w komentarzu. Jeżeli mielibyśmy bardziej opisowo do tego podchodzić, no to w fizyce istnieją takie rzeczy, które po prostu się nie zmieniają. Czyli na przykład no, ilość czy liczba energii w zamkniętym układzie. No i twierdzenie Noether mówi, że jeśli coś w układzie się nie zmienia, no to dlatego, że jakiś rodzaj przesunięcia nie wpływa po prostu na prawa fizyki. Czyli na przykład, no, sobie tu, no generalnie, jeżeli prawa fizyki są takie same dzisiaj i jutro, no to energia jest zachowana. Czyli symetria de facto daje nam pewną stałość. I takim fundamentem jest mechanika lagrange'owska, gdzie mamy no, układ z n stopniami swobody, który opisujemy za pomocą współ, współrzędnych jakichś uogólnionych i to są właśnie te współrzędne uogólnione. W sumie nie napisałem, to może napiszę od t oczywiście, gdzie i to jest oczywiście jakaś liczba naturalna. No i to mogą być na przykład, nie wiem, kąty, długość, pozycje, no zależnie od jakiegoś układu. No i prędkość uogólniona, no to tutaj oczywiście jest pochodna, no to mamy prędkość, tak? Pochodna, pierwsza pochodna po, po czasie.
właśnie tej, tego układu fizycznego. No i jednostka, no zależy od jednostki oczywiście kuli. No, najczęściej jest to metr na sekundę, ale, ale od razu zaznaczam, że może to być na przykład radian na sekundę. Musimy o tym pamiętać. No i budujemy dalej Lagrangian. Definiujemy go jako L minus T. I teraz tak, co to jest ten Lagrangian? To jest właśnie to, to. I T minus V, czyli ten wzorek, to jest po prostu Lagrangian. A co to jest T? T jest oznaczane zwykle w jakiejś literaturze jako po prostu, czyli tak w szkole średniej mamy E K, to jest energia po prostu kinetyczna, jest w dżulach i, i to jest oznaczone jako T, natomiast V, no, to jest energia potencjalna. Czyli Lagrangian de facto to jest energia kinetyczna minus energia potencjalna. E, czyli można to trochę e, tak napisać, że to ten Lagrangian to jest energia kinetyczna minus energia potencjalna. Takie standardowe międzynarodowe jest właśnie pisane w ten sposób. Natomiast jeżeli chcemy za pomocą wielkości znanych ze szkoły średniej, to tutaj jest taki prawidłowy zapis. No i takim działaniem, czyli funkcjonałem jest całkowite działanie S, czyli jakieś tam działanie no, układu, no to jest po prostu całka z Lagrangianu po czasie. To jest nic innego jak całka z Lagrangianu po czasie. Dla tych, którzy nie, nie, nie mieli jeszcze całek, czy nie wiedzą, co to jest całka, to zapraszam do jakichś tam e, informacji w dodatku matematycznym na mojej, e, na, w mojej lekcji, na mojej, mojej, w moich lekcjach. E, to jest oddzielny, oddzielny obszar, oddzielny temat, tam e, całkę pojedynczą, podwójną, e, jakoś w prosty sposób e, mm, mam nadzieję wyjaśniam. Jeżeli nie, no to oczywiście e, zagadka niech powstanie w komentarzu, powsta-, postaram się ją rozwikłać. Dobrze, i teraz tak, tak, jak, jak można to opisowo zrozumieć, bo jak to widać, to, to tutaj możemy jako wzór, nie wiem, jeden sobie. Jak widać, to, to całkowite działanie z układu, czyli całka z Lagrangianu po czasie, no to wszyscy widzimy. Natomiast generalnie co to jest to działanie, jakbyśmy mogli opisowo podejść do tego, no to jest to coś w rodzaju takiej sumy Całki różnicy energii ruchu i energii ukrytej, tak zwanej w czasie. No i generalnie można powiedzieć, że układ fizyczny tak wybiera taką po prostu ścieżkę ruchu, która daje najmniejszą możliwą wartość działania. I tutaj dochodzimy do równania Eulera-Lagrange'a, zasada najmniejszego działania, czyli punkt czwarty. To jest zasada najmniejszego działania i to jest bardzo ważna, ważna zasada w fizyce. Generalnie no, dla małych zmian toru ruchu, czyli wariacji, no mamy, mamy taką, taką sytuację. I teraz, jeżeli zapiszemy sobie taki wzorek, dla każdego i w ogóle to działa, no to mamy, co my tutaj mamy? Tutaj to jest nic innego jak pochodna cząstkowa i to jest pęd uogólniony. Może ja zapiszę pęd uogólniony. Eee, dobra. Eee, dobra, dobra, dobra. Eee, ok, tu mam jakąś małą nieścisłość, więc yy, coś mi się tutaj po prostu nie zgadza. Nie, w sumie jest dobrze. Dobra, dobra, yy, tak. Yy, czyli tutaj mamy, co mamy tutaj? Mamy tak zwaną siłę uogólnioną. To jest siła uogólniona. Myślałem, że pomyliłem. Yy, yy, czyli tak, widzimy, że tutaj pochodna cząstkowa. Yy, tutaj pamiętajmy, że jest pochodna Q I, tu mamy pęd uogólniony, a tutaj mamy siłę uogólnioną. Dobra, wszystko mi pasuje. I ta cała pochodna po czasie z tego pędu uogólnionego to jest po prostu nic innego jak zmiana pędu. Zmiana pędu. Dobra. Co w ogóle wynika, tak opisowo bardziej niefizycznie, z tego równania? No z tego równania wynika, że jak się zmienia ruch w czasie, no to jeżeli nie mamy do czynienia ze zmianą sił, no to mówimy, mówimy generalnie o, o zmianie, o, o, mówimy bardziej o energii wtedy. No bo jeżeli nie ma zmiany sił, zmienia się jakiś ruch w czasie, no to mówimy o, można powiedzieć, o zmianie energii. Generalnie ta zasada wprost mówi, że no generalnie no natura, No, bierze czy wybiera najprostszy, po prostu najbardziej oszczędny ruch. I to mówi właśnie ten wzór i dlatego to jest nazywane zasadą najmniejszego działania. Bardzo dobrze jest to wyjaśnione w książce Suskinda. O ile dobrze pamiętam, to jest to związany z, z teoretycznym minimum. Tam jest zasada najmniejszego działania wielokrotnie przywoływana i, i wyjaśniana. Gdyby to z mojej strony było jakieś, e, jakieś e, nieoczywiste, to bardzo proszę o umieszczenie w komentarzu. Postaram się więcej, więcej poświęcić temu. Jeżeli nie, to oczywiście odsyłam do, do, do książki. I teraz tak. O co chodzi z tym twierdzeniem Noether? E, musimy przyjąć pewne założenie. Czyli jeśli działanie to S, o którym mówiliśmy, jest niezmienne, czyli, e, czyli jeżeli jest niezmienne, to co? No, ma taką samą po prostu wartość, no to pod wpływem pewnej ciągłej transformacji współrzędnych, e, którą sobie tutaj e, wypisałem, e, no, istnieje wielkość jakaś zachowana. E, I teraz można wyprowadzić generalnie ten wzór. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym go wyprowadził, to bardzo proszę o informację, no bo to jest, to jest wyprowadzone z transformacji, czyli tam trzeba policzyć pochodną, czyli, czyli trzeba, tu jest przesunięcie o stałą, tu jest jakiś tam, jakaś tam wartość skalowania, no i tutaj no nie ukrywam, że to jest wprost transformacja Galileusza, to jest w szkole średniej. No i później trzeba wprowadzić oczywiście ten warunek symetrii, czyli wtedy, wtedy co będziemy mieli, że będziemy mieli D F pewnie po D T, tak, bo to jest zmiana pędu, czyli zmiana Lagrangianu wprost, no może być co, co najwyżej generalnie taką całkowitą pochodną pewnej funkcji jakiejś f. No i w przypadku f równego zero Lagrangian jest dokładnie niezmienniczy, no bo to widać tutaj z tego, z tej wartości. No i później przeprowadza się dowód, czyli konstruuje się wielkość zachowaną, czyli rozwija się Lagrangian do pierwszego rzędu. Ja tego nie będę, to matematyczne działania, więc jeżeli chcecie oczywiście, żebym to zrobił, to, to bardzo chętnie. Natomiast no, tutaj nie chcę jakichś tam matematycznych opisów, opisów robić. Generalnie z tego oblicza się tą wielkość zachowaną Q, którą ja tam sobie postawiłem. To ja tego nie obliczałem, po prostu zrzuciłem sobie informację z książki. I, i co mamy? Mamy taką, taką po prostu wartość zachowaną z tego.
I to jest generalnie, generalnie dowód. I może być, czyli tak, zastosowanie twierdzeń Noether, no to to jest oczywiście symetria czasowa. Może to być symetria prądu, może to być symetria momentu prądu, czyli, czyli ona jest nazywana symetrią obrotową. Jeżeli ktoś będzie chciał wiedzieć to coś więcej o tej symetrii, to też bardzo proszę o informację, to postaram się, postaram się mm, o niej więcej powiedzieć. No i na koniec trochę bardziej zajawkowo, ale, ale myślę, że warto, czyli teoria pola i prąd Noether. No w teorii pola działanie to tutaj może zapiszę F całka Lagrangian z D jakiś tam, no bo to jest pochodna D X. To tu, tutaj to jest Lagrangian polowy, polowy. No i symetria transformacji generalnie, generalnie tego pola, no to, to będziemy mieli tutaj do czwartej. No i będziemy mieli z tego co? Będziemy mieli transformację pola, czyli jakiś tam phi pola, phi plus tutaj nic się nie zmienia, czyli to jest ten sam wzór, użyłem, tylko inaczej zapisałem co tutaj. Pyk, pyk, pyk. No i zachowany prąd Noether to jest właśnie to, co tutaj wychodzi. Zachowane jest, co ciekawe, no to to jest ta tam wartości od mi, bo tak ją nazwałem, równa się zero i to jest generalnie wynik tego. Jak będziecie chcieli, żebym, żebym to dokładnie jakoś prześledził, to, to poproszę, poproszę o info. I teraz tak, jakie, bo to, co jest, to, co jest tutaj, no to jest takie matematy, to są matematyczne przekształcenia i w to jakby nie chcę, nie chcę brnąć, nie chcę wchodzić, to albo, albo możecie sobie sami dotycza, przeliczyć, no nie chcę tutaj jakiś tam powielać, powielać dowodu wprost matematycznego. Wolę powiedzieć o fizyce. No fizyka jest taka, że, że można postawić sobie generalnie pytanie, jakie w ogóle znaczenie ma to twierdzenie Noether i to myślę, że będzie bardziej wartościowe niż sama matematyka. Co to daje? No daje to ujednolicenie podejścia do fizyki, czyli, czyli takie przejście symetria, po prostu zachowanie.
Jest to podstawowa wartość dla teorii pola, fizyki cząstek, modelu standardowego. No i generalnie to, co jest bardzo, bardzo ważne, to po, pozwala znaleźć prawo zachowania w nowych teoriach. No i także to jest o tyle bardzo ważne, warto się tym po prostu, e, warto sobie w, postawić w pewnym momencie znak zapytania i trochę e, zgłębić, zgłębić, mm, e, zgłębić ten, ten, ten obszar. I tak jak wspomniałem, no jeżeli ktoś będzie chciał, e, e, abym gdzieś tam umieścił pełny dowód mechanice analitycznej twierdzenia Noethera, no to postaram się to rozpisać. To jest bardziej matematyka niż fizyka, więc mogę to zrobić, ale, ale napiszcie mi, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli to będzie Wam przydatne, albo chcecie, chcecie po, porównać. No i też jeżeli chodzi o twierdzenie Noethera w teorii pola, no to też możemy, możemy tutaj sobie wejść to, w, to, w to głębiej, natomiast no, nie chcę tutaj tego, tego robić, no bo, bo to są matematyczne generalnie rzeczy. No, generalnie no, można było pokusić się o, o to, żeby, okej, no to może powiem, powiem w ogóle mm, coś o teorii pola, bo użyłem tego, że to jest teoria pola. No, teoria pola generalnie to taki podstawowy język fizyki współczesnej. On, to, on łączy, czyli sama teoria pola łączy klasyczną teorię, jak i kwantową. Nie do końca, ale łączy. No i ta teoria pola jest takim może, no, ma taki cel opisania układów, gdzie zmienne fizyczne po prostu są funkcjonałami w czasoprzestrzeni, czyli generalnie no, można powiedzieć, że są polami. No i w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do mechaniki cząstek, gdzie mamy skończoną liczbę współrzędnych, no w teorii pola liczba stopni swobody po prostu jest nieskończona. I, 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 i już. No i teoria pola, co, co nam pozwala? Po co ona w ogóle jest? No pozwala generalnie opisywać oddziaływania rozciągnięte w przestrzeni w czasie. Eee, co więcej, no to jest taki fundament teorii kwantowej cząstek elementarnych, czyli Q F T, no i o którym już mówiłem w innym obszarze, czyli nie w obszarze związanym tutaj z takim miksem informacji kluczowych, jeżeli chodzi o fizykę, a, a w obszarze związanym z fizyką jądrową. No i umożliwia pełny opis klasycznych i kwantowych pól, czyli, czyli jeżeli chcemy wykorzystać Teorię pola, no to jak najbardziej do, do pól elektromagnetycznych, grawitacyjnych, czy nawet tych bardziej, bardziej związanych z fizyką współczesną, czyli, czyli pola silnego i, i słabego. No i tutaj pojawia nam się prąd Noether, czyli to, co jest tutaj. No i to jest taka konsekwencja symetrii Lagrangianów względem pewnej transformacji. Transformacji oczywiście ciągłej, czyli jakichś przesunięć obrotów. No i, i no tutaj musiałbym wejść mocniej w matematykę, no bo tam taka zerowa dywergencja no, oznacza generalnie istnienie lokalnej i takiej globalnej zachowanej jakiejś wielkości fizycznej, takie jak na przykład energia, ładunek, pęd, czy moment pędu, czy już idąc w ogóle głębiej, to liczba barionowa czy leptonowa. No i główne zastosowania tego prądu, prądu Noethera, można powiedzieć, no to jest identyfikacja i klasyfikacja praw zachowania, no i konstrukcja tak zwanych ładunków, ładunków globalnych, czy też no, analiza spójności teorii. Do czego jeszcze można? No, generalnie definicja, to już bardzo, bardzo głęboko wchodzimy w, w taką fizykę współczesną, czyli definicja struktury Hilberta, no i operatorów w Q F T to jest właśnie, właśnie na tym oparta. Jeżeli chodzi o, o ten prąd Noethera, no to można go trochę tak opisać jak taki licznik tego, co się po prostu zmienia w fizyce. No i może powiedzieć nam de facto, tak, oczywiście to nie jest fizycznie, mówię jak, jak to praktycznie zrozumieć, że odpowiem, może odpowiedzieć nam na pytanie po prostu, ile mamy ładunku elektrycznego, albo ile mamy pędu, albo energii, albo no, czy w ogóle jakieś tam cząstki elementarne mają szansę się, mają szansę się rozpaść. No i to jeszcze może, jak już jesteśmy, jak już zacząłem, to może dokończę, czyli po, po co jest w ogóle to, to twierdzenie? No, ono łączy generalnie symetrię z konserwacją tak zwanej wielkości, czyli można powiedzieć, że jest takim, taką podstawą podstaw zrozumienia, dlaczego po prostu coś się zachowuje, czyli dlaczego energia się zachowuje, dlaczego pęd. No i w teorii pola pozwala po prostu zbudować strukturalne takie, no, taką, taką strukturę fizyki, można powiedzieć, zamiast zgadywać, co się zachowuje, czy się coś nie zachowuje, albo dlaczego się zachowuje, inaczej, dlaczego się zachowuje, to jest źle postawione pytanie, czyli jak się zachowuje, no to e, można zapytać po prostu zamiast tego, można zadać pytanie i tak, takie pytanie się zadaje, czyli jakie mamy symetrie.
To odpowiada generalnie na wszystkie pytania odnośnie zachowania. No i każda cząstka i oddziaływanie po prostu w modelu standardowym ma po prostu przypisany jakiś tam prąd Noethera i związany z nim ładunek. Czyli na przykład, nie wiem, dla fotonu no to ładunek elektryczny, dla gluonów no to jest, jest, jest kolor. No i można powiedzieć, że tak, ale to ze swojej strony, jeżeli ktoś ma inne zdanie, to bardzo proszę o umieszczenie w, w komentarzu. No, bez prądów generalnie Noethera nie byłoby teorii cząstek elementarnych, bo nie byłoby zakazu, zakazu rozpadów, e, czy, czy teorii oddziaływań Q R D, Q C D elektrosłabej. Także ja mam, ja mam na to e, e, tak, tak do tego podchodzę. Dobra, bo dość mocno rozszerzyłem. Myślę, że pora kończyć. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania odnośnie tego albo będzie chciał coś doprecyzować, to zapraszam do, do zadawania pytań w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć oczywiście, jeżeli, jeżeli pytanie nie będzie jakoś mocno, mocno skomplikowane, bo tutaj te pytania stawiane już nie są jakieś tam, nie są dość proste i oczywiste, czyli odpowiedzi nie są oczywiste. Także dzięki serdeczne i do usłyszenia niebawem. Dzięki, cześć. Hej.